Cześć wszystkim, z tej strony Corangar. Zapraszam was do oglądania kolejnego, zdaje mi się, że już dziesiątego odcinka Zagrajmy w Risen. No, poprzedni odcinek wyszedł strasznie krótki, ponieważ postanowiłem robić go na oko. Czyli nagrywałem po prostu na czuja. Myślałem, że minęło już tak z piętnaście minut, a okazało się, że ledwo co minęło dziesięć minut. Więc teraz patrzę twardo na zegarek, widzę, że jest w pół do i skończę wtedy, gdy będzie za piętnaście. Więc nie bójcie się, już się nie powtórzy tak, że odcinki będą strasznie krótkie. <clears throat> Więc wiecie co, yy, na co natrafiłem? Pewnie większość z was, która grała w Risena, już wiedziała o tym od samego początku, ale ja zobaczyłem, że jak się kliknie na y, jakąś misję i przejdzie się do opcji mapa zadania, wyświetla się dokładny punkt, y, gdzie jest, gdzie są poszczególne osoby do tego zadania. <clears throat> Jezu, jak ja gadam, do tego zada... Jezu! Do tego zadania, Boże! Dlaczego ja się jąkam? Uff. Dobra, więc zastanówmy się, które zadanie zrobić. Yy, Hawkins nie wie, ble ble ble, to jest o tym Hawkinsie. Czyli wszyscy robotnicy noszą robocze ubranie, można ich znać, czyli namówienie tych ludzi do roboty. Tu jest Dwight, tutaj jest ten Hawkins, tutaj jest Barton, Barton już pracuje i tutaj jest Enrico. Zatem pogadajmy z, z Dwightem. On jest... On jest obok tych ruin. Dwight, koleś ma na imię Dwight, dobra. W dobrą stronę idę? Tak. Dwight, Dwight, szukajmy kolesia o imieniu Dwight. On jest chyba tutaj. Gadałem z nim zresztą. Don pozwala ci się tak obijać, młodzieńcze?
The Don just lets you relax.
Never see him. Beppo's always chasing us to hump crates round. All that effort for what? A pile of old crap. Hawkins is my boss, and if Hawkins doesn't care, Beppo can go screw himself. And Hawkins doesn't care about anything.
Right.
Hej, Dwight, masz się zabrać za przenoszenie tych skrzyń do Beppo. Kurczę, to trochę... Trochę brzmi jak groźba, więc zapiszę.
Hey, Dwight, you need to start shifting those crates over to Beppo.
<clears throat>
And who are you to be telling me what to do?
A kim ty niby jesteś, że tak mi rozkazujesz? Jestem ten, który jestem. Hawkins... Nie, Hawkinsowi nie podoba się yy, to, że tak się obijasz. Kimś, kto każe ci przynieść tę skrzynię, a może zapłacę ci, a ty trochę popracujesz, potem będziesz mógł wrócić do odpoczynku.
No na początku powiemy, że Hawkinsowi nie podoba się to.
Hawkins, he's not happy with you standing around.
Chociaż to pewnie nic nie da.
Really? Then he should come here and tell me personally. But he won't. So, save yourself the effort. You must have someone else. I'm sure you have other things to do.
A, wiem. Teraz pewnie, pewnie będę musiał go sklepać. Jak mi się uda, to wróci do roboty, a jak nie, to nie. Spróbujmy, ale... Sądzę, że chyba udałoby mi się go pokonać, z tym, że ci wszyscy ludzie pewnie się na mnie rzucą.
Town will be safe for a while, they say. They say.
Klaj! <gasps> Znalazłem Klaja! Znalazłem Klaja! Jest! A co on najebany?
Would it be dangerous to us?
Dobra, mniejsza o to. Potem z nim pogadam, ale na samym początku spróbujmy pokonać tego Dwighta. Więc F osiem, hops, szybki zapis, wyciągam broń i szykuj się na śmierć!
How are we going to eat? All the farmers... You can run.
Kurde, ten Klaj! Nie, to się nie uda. Już wiem, że to się nie uda. Hops, muszę wczytać. Gra, wczytaj. Szybki zapis. Nie, jednak nie mogę, nie mogę go pokonać. Ten Clive wstał i chciał mnie zabić. Ech, to zrobimy tak, że na samym początku pogadam z tym Clayem. Spróbuję go jakoś namówić, żeby poszedł tam. Jeżeli ten Clay już pójdzie tam, to wtedy pokonam tego, tego kolesia. Tak, to jest mój świetny plan. Może się uda. No, wczytuj się wcześniej. Szybciej. Cholerka. Pi- picie, picie, picie wody z beczki leczy twoje rany. Hmm, oczywista oczywistość. Och, nie chce mi się robić cięć. Wczytuj się szybciej, proszę, proszę, proszę. Wygląda, jakbym grał w tą grę tak trochę na ślepo. <laughs> Ale ja naprawdę przeszedłem ją raz, także mniej więcej wiem, o co chodzi. Clay, dobra, pogadajmy z nim. Może nas nie zabije.
Town will be safe for a while.
You look tired.
Chyba jesteś zmęczony.
And you look ugly. Piss off.
O, ty tak do mnie? Nie powinieneś stać na straży przy bagiennej farmie, kolego?
Shouldn't you be standing guard by the swamp farm?
Dowód osobisty, poproszę.
Piss off.
Nie obchodzi mnie, co myślisz o brogarze, ale widzisz, teraz to ja mówię ci, żebyś coś tam, coś tam. Może ten ogień cię ogrzewa, ale dzięki paru złotym monetom będzie ci jeszcze cieplej. Mhm. Sądzę, że chyba go przekupimy, bo ja w tym momencie jestem za słaby, żeby pokonać takiego kolesia.
The fire might keep you warm.
No, oddałem tylko dziesięć sztuk złota.
Some gold coins will keep you warmer.
See, I was thinking hot, not warm.
Już wolę, żeby było gorąco, a nie ciepło.
Add another ten and we're in business.
Dorzuć jeszcze dychę? Dobrze, proszę bardzo. Dobra, czyli dwadzieścia złotych wydałem.
Ten.
dwadzieścia złotych monet.
All right, here's ten.
Pleasure doing business with you. Consider that swamp guarded.
No, to zabawiamy. Ha! Udało mi się, wydałem tylko dwadzieścia sztuk złota, a koleś sobie poszedł. I teraz, Dwight, nikt ci dupy nie ochroni i cię zaraz pokonam. Tylko oczywiście zrobię szybki zapis. Już. O, nie chcę znowu tej kury zabić, no ale dobra.
Town will be safe for a while, they say. They say.
Stop waving that around.
You won't get away from me!
Batter him!
No, fuck!
Yes! Have that!
Ktoś tam...
Again, I win.
Dzięki.
This is madness.
Strażnik mnie zaatakował. Fuck.
He's dead!
Strzała w dupę. Uff. Dobra, zrobię cięcie. I widzimy się po wczytaniu. Okej. Więc y, próba pobicia tego Dwighta spełzła na niczym.
You must have someone else, maybe later, all right?
Ponieważ zawsze ktoś mnie zabija. Teraz to mnie zabił, kurczę, ten łotr. Tak mi się wydaje. Ach, Dwight, ten robotnik ma, ma w dupie twoje rozkazy. No jasne, podkablujmy go, pewnie, że tak.
That worker, Dwight, really doesn't care about your orders.
He's a lazy sod.
To straszny leń.
And Beppo will go mad if he doesn't get those artifact crates soon.
A Beppo wpadnie w szał, jeśli wkrótce nie dostanie tych skrzyń.
What do you suggest?
Co sugerujesz?
Someone needs to give Dwight a beating.
Ktoś musi porządnie obić Dwighta.
That's what I'll get for him not working.
About time you took that attitude.
Me? I'm not a fighter. I'm not doing it.
And you wonder why things are like they are.
No ten Hawkins y, poradził mi, żebym pobił tego Dwighta, ale, ale sami widzicie, co było, jak próbowałem go pobić. Czekaj, może teraz otworzyła się jakaś opcja dialogowa. Mam cię ładnie poprosić? Dobra. Przynieś skrzynię. <laughs> Dobra, ale zapiszmy. I go zaraz poprosimy.
You want me to ask nicely?
Przynieś skrzynię!
Move those crates.
You never heard that them that rushes to toil are the quickest to spoil?
O.
Hmm. Have you ever heard those that refuse to depart get a boot up their arse?
Hmm. A ty nie znasz przysłowia, że ten, kto nie zabierze się zaraz do roboty, dostanie kopa w dupę? A?
All right, all right. No need to speak twice when once will do. I'm going, okay, okay.
Proszę bardzo, udało się. No już, panowie, do roboty. Bo nie mamy całego dnia.
Można? Można. Dobra. Teraz hip hip hura. A gdzie jest ten, ten, ten Hawkins jest? Udało się. Dla twojej wiadomości, Dwight wrócił do pracy.
Thought you might like to know Dwight's gone back to work.
He has?
Naprawdę?
That's almost a miracle. But well done. Here, take these coins.
Your gratitude is boundless.
Hm. Pięć sztuk złota. Wow. Chyba sobie kupię willę w mieście za to. Okej. I teraz pędźmy na górę. Do tego kolesia. Phila chyba. On ma Phil na imię. Phil, nie wiem. Phil. Yy, I powiedzmy, że Clay już przyszedł. O, on chyba zauważył, że Clay już przyszedł. Ale tak w woli wyjaśnienia mu powiedzmy. Coś mi się zdaje, że to chyba była jakaś skrzynia zakopana ze skarbem, ale to chyba tylko mi się wydawało. Phil? A, to ten! Phil! Clay zgodził się zmienić cię na warcie.
Clay is taking over your post.
Give me your money.
About time. Thanks. Here's something for you. Always pay your debts. Now, I need a rest.
dwadzieścia pięć sztuk złota. No, kolejna misja wykonana. Więc hops, szybki zapis. I zobaczmy, co tu jest dalej. Ech, robotnicy, to jest ta misja z tymi robotnikami. Dwight jest tutaj, Barton i Enrico. Brannon, przepraszam. Ale z Brannonem to już gadaliśmy. To został jeszcze ten Enrico do... Został nam jeszcze ten Enrico do przekonania go. Ale ja pięknie składam zdania. Dobra, więc szukajmy tego Enrico. Yy, koleś jest, koleś jest przy... Przy... No. Przy końcu... Yy, przy końcu cholera yy, wody. Pewnie już go napotkaliśmy, ale... Ale nie mogę sobie skojarzyć, który to jest dokładnie. No tak, maszeruję dzielnie przez środek tych bagien. Dobrze, że mnie nic nie zaatakowało. Okej. No już jestem przy końcu wody, a kolesia nie widzę. A, to tamten. Ten koleś, który się boi.
Enrico, tak jest. Hawkins mimo wszystko chce, byś wrócił do roboty.
Well, Hawkins does want you back at work.
I knew it, but I won't go. You can forget it.
Zapomnij o tym. Chcesz mieć czego się bać? Naprawdę poważnie się bać? Podobno złoto jest dobrym lekarstwem na strach. Nie, sądzę, że on jest na tyle słaby. Po pierwsze jest sam, a po drugie jest na tyle słaby, że mogę go śmiało zastraszyć.
You want something to be afraid of? Really afraid of?
There's nothing you can do that's close to what those spirits will do to me.
No co mi zrobisz? Jesteś straszny, bla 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 bla.
I can't go back there. No one knows how to stop the ancients.
A.
It's not courage I need. I'm not afraid. Staying away from them isn't about fear. Find someone else for the job. Send Dwight. He doesn't hear them. He doesn't believe. But you'd better know, the spirits will come for you, and there is no protection.
O, widzicie? W którymś odcinku, chyba w drugim, yy, chciałem wcisnąć mu ten amulet, bo coś kojarzyłem, że chyba ten amulet bezużyteczny będzie dla niego. Ale wtedy okazało się, że nie było takiej ścieżki dialogowej i się troszeczkę jakby wygłupiłem. Ale teraz widzę, że odzyskałem honor, bo patrzę, że jednak miałem rację. E, mam coś, co będzie cię chronić przed starożytnymi. Trzymaj ten bezużyteczny amulet.
I have something that will protect you from the ancients.
There is no protection.
That's not what the mages say. They've been searching for objects like this amulet, for a way to protect us all.
That's just a cheap necklace.
Have a closer look.
How can this protect me?
This is what people have been searching the ruins for. Answers. For protection.
And they found something?
Yes, objects with the power of the ancients, objects like this amulet will protect you. The mages guarantee you'll remain one hundred percent spirit-free.
No. Jasne, jakaś tandetna ściema, byle jaki amulet z Biedronki i koleś się nabrał.
But we need to find more of these. More artifacts so everyone can be safe.
Yes, yes, of course.
That's why it's important for you to have this. If we're to protect everyone, we need you to look for things at the excavation site.
Of course, of course. I'll do it. I'll help protect everyone.
Hmm. Okej. Więc Enrico poszedł. Teraz ruszajmy do tego... Yy, jak on się nazywał?
Hawkinsa i powiadają, powiadommy go, zawiadommy go. No po prostu powiedzmy mu, że wszyscy jego pracownicy już się ruszyli i pracują tam, gdzie powinni. Pewnie będzie ze mnie dumny. Hops. Enrico wrócił do pracy przy wykopaliskach.
Enrico is back working at the excavation site.
How did you manage that?
Jak ci się to udało?
Let's say he took some persuading, but saw sense.
Well, I suppose you need to have some gold for that.
Okej, no i dobra, wszyscy wrócili już do pracy. Coś tu się wreszcie ruszy.
Right, they're all back at work. Things should get moving now.
That is good work. That'll keep Beppo and his cronies off my back.
Dobra robota. Daj mi jakieś ubranie robocze, ale pół tysiąca, a ile ja mam? trzysta sześćdziesiąt sześć. Już, już, przechodź sobie podwładny. Więc to ubranie, ubranie będzie musiało jeszcze zaczekać. A ja kończę. Wykonałem parę misji, jakoś fabułę ruszyłem do przodu, więc sądzę, że mogę śmiało sobie pozwolić, aby skończyć ten odcinek. A więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.